Milioner udawał osobę niepełnosprawną, by ją przetestować podczas randki w ciemno. To, co zrobiła, wprawiło go w osłupienie. Zasubskrybuj kanał, a zanim rozpoczniemy opowieść, daj nam znać w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania historii. Tomasz Jankowski skręcił w ostatnią krętą alejkę brukowanego deptaka w Powiślu. Serce biło w nim jak oszalałe. Koła wózka inwalidzkiego, który stał się teraz jego zbroją, zaskrzypiały, gdy przejeżdżał przez próg małego bistro. Każdy obrót kół, każde szarpnięcie na kostce brukowej przypominały mu o kłamstwie, które zbudował cegła po cegle. O Marku Nowaku, sparaliżowanym księgowym, fałszywej tożsamości stworzonej nie dla ukrycia, ale by odsłonić, by przekonać się, kto podejmie trud poznania go poza pozorami. Zanim przekroczył próg, Tomasz odruchowo naciągnął mankiet koszuli, kryjąc pod nim ślady po luksusowym zegarku. Ostatni ślad mężczyzny, którym kiedyś był. Wnętrze bistro przywitało go dźwiękami porcelany, subtelnym aromatem duszonych grzybów i bazylii oraz rozmowami, które zdawały się płynąć nieśpiesznie, jakby każdy z obecnych szukał tu nie tylko jedzenia, ale chwilowego ukojenia. Każdy stół, każdy szczegół wystroju, delikatna firanka z mlecznego szkła, stonowane obicia krzeseł, został przez niego zarejestrowany z nadzwyczajną uwagą. Podjechał do stolika przy oknie, ustawił się starannie, jakby i to było częścią przedstawienia, i osunął dłonie na podłokietniki wózka, przyjmując wyćwiczoną pozę bezradności. Gdy uniósł wzrok, ujrzał ją. Agnieszka Lewandowska weszła z naturalną pewnością siebie, bez teatralnych gestów. Jej płaszcz w odcieniu przytłumionego różu ledwie kontrastował z czernią ciasno upiętych włosów. Nie uśmiechała się, ale w jej spojrzeniu było coś czujnego. Zauważyła wózek od razu i choć w oczach mignęło zaskoczenie, nie było w nim litości. Tomasz podniósł rękę w niemym zaproszeniu. Dobry wieczór, Marek. Dziękuję, że mnie zaprosiłeś, powiedziała, siadając naprzeciw niego. Jej głos był spokojny, lecz miał w sobie ton osoby, która nie znosi sztuczności. Dobry wieczór, Agnieszko, to ja dziękuję, odpowiedział, starając się, by każde słowo brzmiało tak, jakby wypowiedzenie go kosztowało go wysiłek. Przez chwilę patrzyli na siebie w milczeniu. Zjawiła się kelnerka, z uśmiechem podała kartę i bez pośpiechu przyjęła zamówienia. Agnieszka wybrała risotto z leśnymi grzybami, Marek polentę z duszoną soczewicą. Gdy kobieta się oddaliła, Agnieszka pochyliła się lekko, a jej głos przybrał poufały ton.
Domyślam się, że życie na wózku to nieustanna walka. Tomasz, przyzwyczajony do podobnych stwierdzeń, spojrzał na swoje dłonie, po czym przesunął nimi po metalowych obręczach. Musiał odpowiedzieć ostrożnie, wiarygodnie. Tak, przeszkody są wszędzie. Chodniki, schody, wzrok ludzi. Każdy dzień to układanka. Ale nauczyłem się funkcjonować. Agnieszka skinęła głową, lecz w jej oczach pojawił się cień czegoś więcej, pytania, którego jeszcze nie wypowiedziała. Delikatnie dotknęła wisiorka zawieszonego na szyi, piórka gęsiego, jakby w tym geście szukała odwagi. Tomasz dostrzegł, że przez chwilę chciała ująć jego dłoń, lecz powstrzymała się. Mój ojciec... Zaczęła, lecz musiała przerwać. Oblizała nerwowo dolną wargę. Od lat jest na wózku. Miałam 10 lat, kiedy miał wypadek. Od tamtej pory nie porusza rękami ani nogami. Spojrzała na Tomasza, ale nie szukała współczucia. Wychowałam się obok tego bólu, ale też obok siły. Mój ojciec nauczył mnie, że człowiek to nie ciało, tylko słowa, które zostają. Tomasz wbił spojrzenie w stół. W jego głowie zderzały się myśli, które nie pasowały do roli, którą grał. Gdybyś tylko wiedziała, kim jestem naprawdę. Ale na głos powiedział jedynie, jak wyglądała ta nauka. Jak nauczyłaś się żyć obok niego po tym wszystkim? Zamilkła. Na krótką chwilę zamknęła oczy i wróciła do tamtych dni. Zapach środków dezynfekujących, ciche łkanie w szpitalnych korytarzach, wieczory, gdy liczyła każdy jego oddech. Bałam się, wyszeptała w końcu, że powiem coś nie tak, że będę mu przeszkadzać zamiast pomagać. Ale on mówił, pisał, cytował Miłosza, Szymborską. Kazał mi szukać znaczeń głębiej. Dzięki niemu nauczyłam się kochać człowieka, nie jego cierpienie. Każde jej słowo wbijało się w Tomasza jak cierń. Fałsz, który wcielał w życie, zaczynał go dusić. Z każdą minutą ta rozmowa odsłaniała nie tylko ją, ale jego własne braki i prawdę, której nie chciał przyjąć. Pojawiła się kelnerka, stawiając przed nimi napoje. Limonada z listkiem mięty dla Agnieszki, woda gazowana dla Marka. Brzęk szkła na blacie zabrzmiał jak ostrzeżenie. Tomasz uniósł swój kieliszek. Za prawdę, uśmiechnęła się smutno. Za empatię. I wtedy, gdy łyk chłodnej wody spłynął mu po gardle, poczuł, jak coś się w nim zaciska. A co jeśli ta prawda, którą chce poznać, zniszczy mnie? Z zewnątrz rozmowa płynęła dalej. O starej zabudowie Pragi, o poezji wykrzykiwanej przez megafony podczas ostatniego festiwalu, ale w głębi stołu rozgrywała się wojna spojrzeń i półsłówek.
Tomasz wpatrywał się w mimikę Agnieszki z niemal detektywistyczną dokładnością, jakby mógł z niej wydobyć cień fałszu. Ona natomiast badała jego spojrzenie, nie przez litość, ale przez instynkt. Wiedziała, że w tym człowieku coś się kryje. Gdy podano dania, zapach grzybów uniósł się między nimi jak niewidzialna mgła, a maska Tomasza zaczęła się kruszyć. Jeszcze nie upadła, ale pierwsze pęknięcie było już nie do zatrzymania. I wtedy właśnie, dokładnie w chwili, gdy Agnieszka sięgnęła po widelec, by zacząć jeść, on zobaczył to. Niewielki detal. Odbicie na metalowym uchwycie torebki leżącej obok niej. Znak. I zrozumiał. Ona również coś ukrywa. Od tamtego pierwszego spotkania, gdy Tomasz jako Marek Nowak siedział naprzeciwko niej przy stoliku w bistro na Powiślu, coś się zmieniło. Nie tylko w nim. Rytm codzienności Agnieszki Lewandowskiej zaczął falować według jakiejś nowej, niepokojąco subtelnej melodii. Sygnały, jakby wysyłane z innego wymiaru, zaczęły pojawiać się z częstotliwością niemal niepokojącą. Początkowo były to tylko wiadomości, krótkie, zwięzłe z tonu uprzejme i osobiste, ale nigdy zbyt osobiste. Potem przyszły kwiaty, dostarczane bez nazwiska, bez podpisu, bez wskazania kwiaciarni. Zawsze w idealnym stanie, jakby ktoś znał nie tylko jej gust, ale i jej zmęczenie. Później kartki, pisane ręcznie, piórem, na papierze, który pachniał kurzem i czasem. Kaligrafia zdecydowana, męska, jakby nieznajomy miał pewność w dłoni, której jej brakowało w sercu. Niektóre z tych liścików zawierały instrukcje. Subtelne, lecz konkretne. Jedna mówiła, by odwiedziła oddział neurologii w szpitalu miejskim, gdzie leżał jej ojciec. Inna prosiła, by zabrała ze sobą książkę Szymborskiej, którą Janusz kochał najbardziej. Każdy gest był ukłonem w stronę tego, co czyniło ją sobą. Język, wspomnienia, ból. Pewnego czwartkowego poranka, gdy sprawdzała wypracowania uczniów o Zbigniewie Herbercie, znalazła coś, co wytrąciło ją z równowagi. Wciśnięta w szczelinę między książkami w pokoju nauczycielskim leżała koperta. Niewielka, zamknięta czerwoną pieczęcią wosku. Przód nie był podpisany imieniem ani nazwiskiem, tylko znakiem. Małą gęsią piórką, niemal identyczną z tą, którą nosiła przy szyi od lat. Zerwała pieczęć powoli, jakby to był starodruk, który mogłaby zniszczyć nieostrożnym ruchem. W środku znajdowała się krótka notka. Dla Agnieszki, strażniczki słów i ludzkiej istoty. Dziś opowiedz coś, czego nigdy nie powiedziałaś swojemu ojcu. Otwórz serce i wypuść prawdę. Czytała to 3 razy. Pismo było identyczne z tym na wcześniejszych kartkach, ale tym razem coś się zmieniło. To nie był tylko gest, to było wyzwanie. Zamknęła oczy. Otworzenie się przed ojcem?
Zawsze był jej ostoją, a zarazem lustrem, którego unikała, gdy miała w sobie zbyt wiele nieodpowiednich uczuć. Takich, których nie chciała czuć wobec kogoś, kto poświęcił wszystko, by nadal istnieć. Po pracy nie wróciła do domu. Wsiadła do pociągu, choć ręce jej drżały. Siedząc przy oknie, próbowała wyobrazić sobie rozmowę, którą miała odbyć. Kilka razy już ją zaczynała w myślach. Zawsze kończyło się ciszą. W korytarzu szpitala dźwięki odbijały się od ścian jak chłodne echo. Odgłos kroków, brzęk metalowych stojaków kroplówek, śmiech pielęgniarek z daleka. Weszła do pokoju ojca. Janusz siedział pochylony nad zniszczonym tomikiem Miłosza. Jego palce, pokrzywione przez lata bezruchu, z trudem utrzymywały strony w miejscu. Gdy ją zobaczył, jego twarz, pomarszczona z siwymi włosami opadającymi na czoło, rozjaśniła się. Mój skarb, powiedział cicho. Uklękła przy łóżku i ujęła jego rękę. Była sucha, skórzasta, ale żywa. Milczeli chwilę. W końcu zebrała odwagę. Tato, jest coś, czego nigdy ci nie powiedziałam, zaczęła. Głos jej się łamał. Janusz spojrzał na nią uważnie. Nic nie powiedział. Tego dnia, kiedy miałeś wypadek, byłam wściekła. Nie zrozumiałam, co się stało. Myślałam, że zniszczyłeś wszystko, moje życie, moje plany, mój obraz ciebie. Słowa wypłynęły jedno po drugim, jak strumień z długo zatkanego źródła. Przez lata niosłam to w sobie. Nigdy ci nie powiedziałam, bo bałam się, że to cię zabije bardziej niż ten wypadek. Janusz zamknął książkę. Przez chwilę trwał bez ruchu, po czym uśmiechnął się cicho. Każde uczucie jest ważne i każde zasługuje, by je przeżyć. Nawet złość, nawet żal. Te słowa zdarły z niej ciężar. Czuła, jakby jej płuca po raz pierwszy od lat wzięły pełny oddech. W tym samym czasie Tomasz siedział w taksówce zaparkowanej naprzeciwko szpitala. Miał na sobie uniform dostawcy, czapka, kurtka z logo firmy kurierskiej, ciemne okulary. Obserwował. Przez boczne lusterko widział Agnieszkę, jak tuliła rękę ojca i płakała. Widział, jak Janusz gładził ją kciukiem, jakby znał każdy cień, który w niej mieszkał. Tomasz poczuł coś, czego nie umiał nazwać. Zazdrość? Nie. Raczej wstyd. Za swoją grę, za kłamstwa. Za to, że ta kobieta, silna i krucha jednocześnie, mówiła prawdę, podczas gdy on ukrywał się pod pseudonimem i wózkiem inwalidzkim. Tego wieczoru, wracając do siebie, nie zdjął przebrań od razu. Usiadł przy biurku i napisał kolejny liścik. Starannie, bez skreśleń. Dziękuję, że podzieliłaś się swoją prawdą. Jutro o 18 kierowca w niebieskim aucie na ulicy Grójeckiej będzie czekał. Twój samochód potrzebuje przeglądu. Nie martw się, wszystko już załatwione.
Wsunął kartkę pod drzwi mieszkania Agnieszki o północy. Gdy następnego dnia wróciła do domu i ją znalazła, serce jej zabiło mocniej. Przez kilka sekund patrzyła na pismo, jakby próbowała w nim znaleźć coś, czego nie było. I mimo że coś w niej szeptało, to za dużo, to zbyt głębokie, nie mogła przestać czuć wdzięczności. I czegoś jeszcze, niepokoju. Nazajutrz punktualnie o 18:00 pod domem pojawił się niebieski samochód. Mężczyzna w schludnym uniformie wysiadł, trzymając kluczyki. Pani Lewandowska? Mam przekazać samochód do warsztatu. Pan Marek kazał dopilnować, by wszystko było bezpieczne. Spojrzała mu w oczy. Niczego tam nie znalazła, tylko wykonawcę polecenia. On zawsze tak się troszczy? Spytała nieco zbyt ostro. Mężczyzna wzruszył ramionami. Powiedział, że pani jest dla niego ważna. Wzięła kluczyki, ale ręka jej drżała. I nie była pewna, czy ze wzruszenia, czy ze strachu. Kilka dni później przyszedł e-mail, bez adresu zwrotnego. Krótkie zdanie tą samą pochyloną staroświecką czcionką, jakby pisane stalówką. Czasem to właśnie tajemnica prowadzi nas do najczystszych prawd serca. Idź dalej, podążaj za znakami. Zamknęła laptop. Spojrzała na pokój wokół siebie, puste krzesło, książki, gęsie pióro wiszące przy szyi. Kto jesteś, Marek Nowak? Szeptała w ciszy, która nagle wydawała się gęsta. Nie wiedziała jeszcze, że odpowiedź leżała bliżej niż sądziła i że wkrótce, bardzo wkrótce, stanie twarzą w twarz z pierwszym kłamstwem, które nie będzie mogła zignorować. Cisza przed spotkaniem miała ciężar ołowiu. Agnieszka przyszła przed czasem. Usiadła na drewnianej ławce przy jeziorze w Łazienkach Królewskich, trzymając w dłoni złożony na pół kartonik o kaligrafii, którą już rozpoznawała niemal instynktownie. Spotkanie o 17:00. Przynieś odwagę. Zadrżała, wsuwając liścik z powrotem do kieszeni. Jej dłonie były zimne, ale serce tam rozpalone od domysłów. Miała wrażenie, że to nie był zwykły dzień, że coś, co zbudowano misternie wokół niej, miało właśnie runąć. Gdy zobaczyła Marka zbliżającego się wzdłuż alei, wolno, z dumną postawą, tak dobrze udawaną, że przez chwilę uwierzyła znowu, podniosła się. Ich spojrzenia spotkały się na wysokości, gdzie już nie było masek, tylko dwie dusze. Jedna pełna pytań, druga pękająca od winy. Usiadła naprzeciwko, niemal dotykając kolanem jego wózka. Nie mówiła nic. Czekała. Tomasz, bo takim imieniem oddychał naprawdę, zacisnął dłonie na podłokietnikach. Wdech, wydech i nagle cicho, głosem nie Marka, lecz mężczyzny zupełnie obnażonego powiedział: Agnieszka, Dziękuję, że przyszłaś. Muszę ci powiedzieć coś, co noszę w sobie od dawna, zbyt długo. Zamarła. Każdy mięsień w jej ciele przygotował się na cios. Mów, jestem gotowa. Chcę usłyszeć wszystko. Opuścił wzrok, jakby nie był w stanie patrzeć jej w oczy, kiedy zdzierał z siebie resztki roli. Nie nazywam się Marek Nowak. Naprawdę nazywam się Tomasz Jankowski. Jestem prezesem Finlinku, startupu finansowego. Nie jestem sparaliżowany. Nie jestem nikim, za kogo się podawałem. W jej umyśle coś pękło, jakby w jedno uderzenie ktoś wyrwał spod niej grunt. Patrzyła na niego, a wszystkie wspomnienia ich spotkań zaczęły nagle przybierać inne kolory, jakby czas cofnął się, by ujawnić prawdę zakrytą filtrem iluzji. Więc to wszystko było grą? Wyszeptała. Głos miała drżący, lecz słowa ostre jak szkło. Nie grą, raczej eksperymentem, odpowiedział, z bólem wypowiadając to słowo. Chciałem sprawdzić, czy ktoś potrafi pokochać mnie bez nazwiska, bez fortuny, bez uprzedzeń. Użyłeś moich ran jak rekwizytów w swoim teatrze. Użyłeś inwalidztwa jako kostiumu, by przetestować miłość? Jej oczy płonęły. To nie był eksperyment, Tomaszu, to była manipulacja i to perfidna. Wiem, co zrobiłem i nienawidzę się za to. Myślałem, że jestem silny, a byłem tchórzem. Chciałem poznać prawdę o innych, ale nie znałem prawdy o sobie. Wstała. Wzrok miała nieruchomy, głęboki jak dno jeziora za jej plecami. Palce zwinęła w pięści w kieszeniach płaszcza. Mówiłeś o empatii, ale empatia nie rodzi się w kłamstwie. Nie można jej kupić kwiatami ani listami. Ona się rodzi z obecności, z prawdy, z bólu dzielonego naprawdę. Tomasz poruszył się niespokojnie, jakby wózek go już parzył. Przepraszam. Zrozumiałem, że moja największa niepełnosprawność to brak zdolności do bycia szczerym. Nie potrafiłem zaufać, że ktoś zobaczy we mnie coś więcej niż tytuł. Jej głos zamarł, lecz postawa mówiła wszystko. Moja historia z ojcem nie była zagadką do rozwiązania. Była życiem. Prawdziwym. A ty wplątałeś się w nie jak złodziej. Podniósł rękę, jakby chciał ją zatrzymać, dotknąć cokolwiek, ale ona już się odsunęła. Agnieszka, Finlink się zmieni. Ja się zmienię. Zrozumiałem, że muszę działać inaczej, że muszę... Finlink to twój problem, nie mój. Jeśli kiedyś zrozumiesz, że ludzie nie są figurkami w laboratorium, wtedy może... Zatrzymała się. Nie, nie wtedy, już nie. Obróciła się. Jej postać znikała między drzewami, a Tomasz siedział sam, sparaliżowany już nie na pokaz, lecz naprawdę, przez ciężar własnych decyzji. Nie było oklasków, nie było końca sceny. Była tylko cisza i świadomość, że dopiero teraz wszystko się zaczynało.
W kieszeni pozostał niewysłany list, ten, w którym zamierzał powiedzieć, że kocha. Ale teraz wiedział, że miłość, której pragnął, wymagała czegoś więcej niż listów i udawania. W tej chwili Tomasz spojrzał na taflę wody. Odbicie, które w niej widział, nie należało już do Mareka. Nie wiedział jeszcze, kim był, ale po raz pierwszy w życiu naprawdę chciał się tego dowiedzieć. Minęły miesiące, odkąd Tomasz Jankowski wypowiedział ostatnie słowa do kobiety, której spojrzenie rozdarło jego wnętrze jak skalpel. Milczała wtedy, odchodząc w ciszy, lecz echo jej głosu nie opuściło go ani na moment. Przestał ukrywać się za statusem. Przestał udawać. Każdy dzień od tamtego rozstania był próbą zdefiniowania siebie na nowo. Bez masek, bez gier, bez Marka Nowaka. Sala główna Centrum Kongresowego ICE w Krakowie tętniła obecnością ludzi z całej Polski. Nazwisko Jankowski pojawiło się na ekranie. Dla większości to synonim sukcesu, cyfrowych innowacji i błyskotliwego wzrostu Finlinku. Lecz tego dnia Tomasz nie przyjechał świętować wyników. Wszedł na scenę bez fanfar, bez muzyki. Garnitur ciemny, krawat skromny, spojrzenie spokojne, ale czyste. Podszedł do mównicy i objął ją dłońmi, jakby trzymał się ostatniego filaru, który pozostał. Dziś nie przyszedłem mówić o liczbach, zaczął. Głos nie drżał. Przyszedłem opowiedzieć o porażce, o sobie i o tym, co złamało mi sumienie. Sala ucichła. Pierwsze rzędy pochylały się do przodu, jakby chcieli wyłapać każde słowo, bo ton przemówienia przeczył wszystkiemu, do czego byli przyzwyczajeni. Popełniłem błąd, którego nie da się rozliczyć tabelą ani wykresem. Użyłem ludzkich uczuć jak narzędzi. Przez tygodnie żyłem jako fikcyjna postać, Marek Nowak. Udawałem, że jestem sparaliżowany, że nie mam nic, by sprawdzić, czy można mnie pokochać, nie znając mojego nazwiska, moich pieniędzy ani osiągnięć. Zanim pojawiły się slajdy, rozmazane zdjęcia listów, które pisał, niepodpisane kartki zostawiane pod drzwiami Agnieszki, obraz szpitalnego łóżka pani Zofii Kowalczyk, a także rysunki prototypów nowej platformy, zupełnie innych niż dotąd. Ale to nie była gra, to była porażka człowieka, który nie potrafił zaufać, że można być wartościowym bez dekoracji. I w tej porażce zraniłem osobę, która zasługiwała tylko na prawdę, Agnieszkę Lewandowską. Kilka głów odwróciło się. W czwartym rzędzie siedziała nieruchomo, twarz spokojna, ubrana prosto, ale z elegancją, której nie dało się udawać. Wstała powoli, gdy Tomasz kontynuował.
Po upadku maski zostałem sam. I dopiero wtedy zrozumiałem, że moja prawdziwa niepełnosprawność to brak empatii. Chciałem to zmienić. Zacząłem od pytania, czy można zbudować coś, co nie tylko służy, ale też rozumie. Na ekranie wyświetliło się logo nowego projektu Dostępność bez granic. Ulepszona wersja FinLinku, nie jako korporacji, ale narzędzia. Tomasz opowiadał o nowym silniku czytania ekranowego, o dostępie głosowym, o funkcjach w PJM, polski język migowy, o trybie wysokiego kontrastu i dostosowaniach dla osób z zaburzeniami poznawczymi. Ale to nie on miał zakończyć to wystąpienie. Dlatego zaprosiłem do współpracy osobę, która nauczyła mnie, czym jest prawdziwa inkluzyjność. Agnieszkę Lewandowską, naszą główną konsultantkę do użyteczności i dostępności. Ona ruszyła w stronę sceny spokojnym, pewnym krokiem. Gdy stanęła obok niego, cała sala trwała w ciszy. Spotkała jego wzrok na sekundę, dłużej niż wcześniej, i odwróciła się do publiczności. Empatii nie da się zbudować z kampanii marketingowej. Ona rodzi się w błędzie, w uznaniu winy, w gotowości do zmiany. I dziś stoimy tutaj, bo błędne kroki mogą prowadzić ku rozwiązaniom, powiedziała. Projekt, który wam pokazujemy, nie jest tylko platformą. To próba stworzenia przestrzeni, w której każdy użytkownik bez względu na swoje ograniczenia ma równe szanse. Brawa były najpierw pojedyncze, potem rozlały się jak fala. Ale nie oklaskiwano tylko funkcjonalności, oklaskiwano przemianę. Dwoje ludzi, którzy z popiołów kłamstwa stworzyli fundament czegoś prawdziwego. Kilka miesięcy później w Poznaniu, w lokalnej filii Biblioteki Cyfrowej, miała miejsce skromna prezentacja. Pani Zofia Kowalczyk przy pomocy platformy z funkcją głosową przeglądała swoje konto bankowe i zamawiała leki. Jej palce były słabe, ale uśmiech silniejszy niż kiedykolwiek. Obok Janusz Lewandowski czytał wiersz Miłosza, który automatycznie wyświetlał się w powiększonym formacie na ekranie. Obok niego stała Agnieszka. Uśmiechała się, a Tomasz, bez wózka, bez kostiumu, z cieniem łagodności w oczach, przyglądał się jej. Gdy wszyscy już wyszli, Tomasz zwrócił się do niej cicho. Gdyby nie ty, dalej udawałbym, że jestem kimś. Teraz próbuję być sobą. A ja, odpowiedziała, nie szukam już winy, tylko prawdy. Spojrzeli przed siebie, na ekran, na ludzi, na wspólny projekt. Nie potrzebowali już przeprosin, deklaracji, przysiąg. Nie odkupili świata, ale uratowali siebie nawzajem.